Radio R YouTube Channel.
Ta droga rozgrywa się gdzieś w przestrzeni codzienności. Bohaterowie spotykani pomiędzy życiem a umieraniem. Trasa przebiega po szlaku pamięci. Widownię zapełnia rzeczywistość.
Stacja pierwsza. Skazanie na śmierć.
Biały, sterylny pokój. Biurko z masą papierów, fiolki z lekami za szkłem. Oni, z profesjonalnie ukrytą bezradnością, z pozycją tych, którzy wiedzą, z jej życiem w ręku. I ona, czekająca.
Diagnoza nie jest jednoznaczna. Nie wiemy, jak to się będzie rozgrywało, ile potrwa. Droga będzie długa i bolesna, to wiemy. Niestety poza tym niczego nie jesteśmy pewni.
Jezu, co teraz będzie? W mojej głowie czarna dziura niewiedzy. Mam wyruszyć w drogę, której celu nie znam? Nie umiem sformułować pozostałych pytań. W myślach migocze wyuczona piramida informacji. Co, gdzie, kiedy, dlaczego. Nie ma wyuczonych odpowiedzi.
Idź. To twoja droga. Ma być najpiękniejsza w życiu, bo jedyna.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja druga. Wzięcie krzyża.
Kilka dni później. Więcej tych w białych fartuchach, więcej niepewności, trochę nadziei, napięcie.
Wszystko ustalone, leki rozpisane, wprowadzamy terapię. Będzie wyniszczała organizm. Niestety będzie bolało, ale nic nie możemy w tej sprawie zrobić. Już wiesz, na czym to polega. Jeszcze tylko musisz podpisać zgodę.
Jezu, tylko? Od najtrudniejszej decyzji w moim życiu właśnie to życie zależy. Zgadzam się. Podejmuję wyzwanie pełna niepewności. Ciężar odpowiedzialności dociska do ziemi. Gdzie jest moja siła?
Nie martw się. Masz siłę i to bardzo konkretną. Ona ma kształt krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja trzecia. Upadek pierwszy.
Zmęczona, świadoma wszystkiego, co się dzieje, oni, niezdrowo drobiazgowi, pewni, że ona niewiele pojmie.
Trzeba zmienić leczenie, to nie przynosi rezultatu. Wiemy, że to nie jest przyjemne. Naturalnie liczymy, że tym razem pomoże. Pewności jednak nie mamy.
Jezu, to ja mam mieć pewność? Ja nie chcę. Poddaję się. Miało być zupełnie inaczej, a ja już padam. Pierwsze nadzieje i pierwsze porażki. Jeszcze bardziej boli.
Wstań. To dopiero początek. Naucz się podnosić. To ci się jeszcze przyda.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja czwarta. Matka.
Czerń stroju na tle białych ścian podkreśla jej zmartwienie.
Córeczko, nie martw się, ułoży się jakoś. Zobacz, ile szczęścia mamy. Żyjesz mimo wszystko. Mówili, że cię stracimy. Nauczysz się wszystkiego od nowa. Jesteśmy obok.
Jezu, spójrz w oczy mamy, pełne łez i troski. I na jej uśmiech, który ma sprawić, że przestanę dostrzegać jej strach. Ale ja go widzę, najwyraźniej z tego wszystkiego, czym promieniuje. Mamo, tak bardzo chciałabym ci powiedzieć o tym, jak boli.
Tak bardzo jej potrzebujesz. Jest obok.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja piąta. Szymon z Cyreny.
Odebrał. Nareszcie. Przyjaciel? Na tę chwilę czekała długo. Potrzebowała go.
Nie, nie mam czasu, przykro mi, naprawdę. Musisz ze mną pogadać? Nie da się tego przełożyć? Trudno, w takim razie znajdę kilka minut. Mam przyjechać? A nie może być przez telefon?
Jezu, nie umiem prosić. Jak ma być lżej? Straszę tylko sobą. Niechęci nie da się ukryć. Już nie wiem, który ból jest silniejszy. Fizyczny czy ten w sercu, gdzie było miejsce przyjaciela.
Jesteś bezbronna. To dobrze. Może ktoś bardziej potrzebuje takiego spotkania i sam o tym nie wie.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja szósta. Weronika.
Bez zapowiedzi, z bukietem bezczelnie słonecznych żonkili i wszechogarniającą radością. Przyjaciółka.
Nie płacz. Jestem. Noszę cię w sercu, mimo iż fizycznie tak rzadko bywam przy tobie. Pamiętam. Pamiętaj.
Jezu, dzięki Ci za takie promyki słońca. Przynoszą ulgę, przywracają uśmiech, sprawiają, że człowiek chce wrócić do życia. Przez chwilę robi się lżej.
Nabierz sił. To nawet nie połowa drogi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja siódma. Upadek drugi.
Biało. Strasznie. Rzędy mądrych twarzy. Zakłopotanie i ona.
Trzeba zmienić terapię, ta też nie pomaga. Nie mamy pojęcia, co robimy nie tak, dlaczego organizm nie reaguje. Nie jest dobrze i nie wiemy, co robić, by było lepiej.
Jezu, niech zostawią mnie w spokoju. To tak bardzo boli. Przecież ja i tak umrę. Przerwijmy tę męczarnię. Co za różnica kiedy. Lepiej niech to się stanie już.
Poczekaj. Wszystko ma swój sens. Naucz się cierpliwości. Jeszcze nie czas.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja ósma. Płaczące niewiasty.
Obcy ludzie, skupione spojrzenia, skupione na niej. Sceniczny szept, przez który przebija się litość.
Taka młoda i taka chora. Aż patrzeć przykro, do czego to doszło. Wyroki boskie są niezbadane, ale żeby dziecko tak cierpiało, to musi być jakaś kara.
Jezu, to nie jest współczucie. Nie proszę o to, by ktoś próbował zrozumieć mój ból. Każda sytuacja jest inna. Nie wszystko możemy pojąć.
Nie zrozumiesz, ale to musi być po coś. Obce łzy też.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja dziewiąta. Upadek trzeci.
Tak dobrze znane otoczenie, rażąca biel, niepewność na twarzach tych, co pewni być powinni.
Choroba trawi coraz więcej ciebie. Jesteśmy bezradni. Może ktoś inny gdzie indziej będzie wiedział, co robić. Zawsze to jakaś szansa.
Jezu, nie mam siły na kolejne próby. Zastrzyki, kroplówki, tabletki. Nie chcę żyć w takim świecie. Ten ból, który mam, w zupełności mi wystarczy.
Umiesz wstawać. Już tak blisko.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja dziesiąta. Obnażenie z szat.
Wnikliwa obserwacja i mylne wnioski. Brak zrozumienia. Jednoosobowe przedstawienie na oczach tych, którzy wiedzą najlepiej.
Musisz rozmawiać o tym, co cię dotyka. Twoi najbliżsi mają prawo wiedzieć. Nie rozumiem, jak możesz ukrywać to wszystko. To wcale nie jest dla ciebie dobre.
Jezu, mówić o tym, co najbardziej upokarza, pokazywać swoją słabość, odstraszać innych własnym bólem? On już wystarczająco rani mnie. Innych nie musi. Tego nie pokonam.
Sama przed sobą stoisz obnażona. Odarcie ze złudzeń pomaga. Dojdziesz i do tego.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja jedenasta. Przybicie do krzyża.
Czułość stali, troska bieli, bezduszność ludzi. Jej jest już wszystko jedno.
Mamy pomysł, jak cię leczyć. Już ostatni, wykorzystaliśmy inne możliwości. Nie, pewności nie mamy. Tak, będzie bolało.
Jezu, jeszcze więcej bólu? Co ja takiego zrobiłam? Leżę bezsilna, rozciągnięta cierpieniem. Kiedy to się wreszcie skończy?
Zgodziłaś się i na to. Droga to nieustanne ryzyko.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja dwunasta. Śmierć.
Wszystko jasne i pewność na twarzach niepewnych powróciła. To wiedzą. Ona umrze.
Zostało ci jedenaście miesięcy. Sama zdecyduj, co z nimi zrobić. My oczywiście proponujemy leczenie. Może uda się to przedłużyć.
Jezu, co przedłużyć? Śmierć nareszcie skończy ból. Czekam na nią. To już niedługo. Nadzieja umarła.
Nie, nadzieja żyje i ty żyjesz. Nie uciekniesz.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja trzynasta. Zdjęcie z krzyża.
Przyjazne twarze obok. Zatroskane, zapatrzone, zrozpaczone.
Ta historia się tak nie skończy, to niemożliwe. Nie wyobrażamy sobie tego, że ciebie nie będzie. Zostaniemy bezradni? Ze wspomnieniem najważniejszej osoby w naszym życiu?
Jezu, co jest po śmierci? Tego boję się tak jak bólu. I zostanie mama, tata, ci bliżsi i ci dalsi. A ja? Nawet nie będę mogła im wytłumaczyć, co się stało.
Nie troszcz się. Miłość już napisała scenariusz ostatniego pożegnania.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja czternasta. Grób.
Ciemność.
Przecież wiesz, że śmierć to tylko chwila. Odpoczniesz. Ruszysz dalej. Masz jeszcze trochę do zrobienia.
Jezu, wiem.
Z przyszłej śmierci kiełkuje życie. Tu i teraz.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.